Seba, witam Was w kolejnym odcinku warsztatu Seby. Dzisiejszy odcinek będzie testem swoistym, ponieważ parę osób prosiło mnie, żebym Wam pokazał mikrofon, który udało mi się nabyć na rodzimym serwisie aukcyjnym za około 160 zł, który idealnie nadaje się do przeprowadzania ulicznych wywiadów. To co? Zaczynamy! Mikrofon, który widzicie, znajduje się na dole pode mną. Tutaj ta naklejka jest nieważna w tej chwili. Tak on się prezentuje. Według tego, co wyczytałem w specyfikacji, jest to nic innego jak przesył przez fale radiowe podobno cyfrowego sygnału, co uniemożliwia jego zakłócenie. To co, otwórzmy, zobaczmy, co się dzieje w środku. On już, jak mówię, był parę razy w użyciu. Dokupiłem gąbkę, gdyż jej nie było w komplecie. Ale co było w komplecie? Ładowarka, dwa razy USB, dwa razy kabel USB, żeby można było ładować i mikrofon. Tutaj widzicie, jest do ładowania. Jak się ładuje, to się świeci światełko. I to jest odbiornik. Mam tej firmy radio w samochodzie, mam tej firmy jeszcze parę innych pierdół, one całkiem dobrze się sprawdzają, więc to jest taka ekonomiczna, nazwijmy to, półeczka, tak? Teraz tak, no to jest duży jack, więc jeżeli macie w komórkach czy gdziekolwiek małe jacki, no to trzeba by zrobić redukcję. Ja sobie taką redukcję zrobiłem, a mianowicie z dużego jacka zamienia się na małego. Zaraz Wam pokażę, jak to się będzie miało. Po prostu przełączę mikrofon tutaj w tej kamerze na ten mikrofon. Ale zanim, to jeszcze Wam wyjaśnię parę spraw. Tu jest napisane, że jest 16 kanałów odbioru, które automatycznie wykrywają, z którego kanału nadaje ten oto nadajnik. Ten nadajnik w momencie uruchomienia pojawia się tutaj częstotliwość, informacja o baterii, o zasięgu. No jest channel A, ewentualnie można sobie zmienić na channel B, ale no na razie to lecę po channel A. To co, w takim razie przełączam się na mikrofonik. W tej chwili słyszycie to, co mówię do tego oto mikrofonu. Sami możecie ocenić, jak jest z jakością dźwięku. Być może, że w przypadku tej oto kamerki będzie trochę za głośno. W przypadku kamery ze strojeniem manualnym wszystko było ok, bo mam jeszcze taką przejściówkę na XLR i tam już parę wywiadów było robionych. Według specyfikacji producent mówi, że ten zestaw, mikrofon i ten oto odbiornik, tak, powinny wytrzymać w granicach 7-8 godzin ciągłej pracy.
W praktyce nie udało mi się uzyskać jeszcze takiego zasięgu, gdyż po prostu nie kręciłem przez tyle czasu non-stop, a fakt, że jest ładowany przez USB i są załączone kabelki do ładowania, umożliwia zrobienie na przykład ładowania w terenie, tak? Bo mogę sobie wziąć powerbanka z dwoma wejściami i do ładowania zarówno mikrofonu, jak i odbiornika, gdyż oba mają dokładnie tę samą wtyczkę. Taka sama wtyczka, jak jest przy ładowaniu smartfonów. Znajduje się zarówno tutaj, jak i tutaj. No, ostrości może nie złapać, bo jest za blisko. W każdym razie macie okazję w tej chwili cały czas słyszeć, jak to się ma w przypadku, gdy ja jestem... Słyszycie mnie przez ten mikrofon. Może spróbujemy zrobić test zasięgu. Ja wiem, że to nie będzie test 100 metrów, ale zobaczymy, czy nie będzie jakichś dodatkowych zakłóceń po prostu. Otworzę, tak. Idę tutaj. Włączę światło, żeby mnie było lepiej widać. Znajduję się tutaj pod ścianą. Czy mnie słychać? Sami ocencie. Co do jakości, no pomieszczenie tutaj, w którym się znajduję w tej chwili, jest puste, więc echo niesie. Wracam do dedykowanego warsztatu. No i że tak powiem, tyle, jeżeli chodzi o ten sprzęt. Jest to dokładnie rzecz ujmując 10-kanałowy automatyczny mikrofon. Macie symbol. I co? Jeżeli chodzi o jakość dźwięku z tego oto mikrofonu, także ją słyszycie, bo już stwierdziłem, że do końca ten odcinek poprowadzę przy pomocy tego mikrofonu, żeby nie było, że tam jakieś próbki i tak dalej. Dobrze, czyli tyle, jeżeli chodzi o ten produkt. Ja generalnie jestem z niego zadowolony. Znajomy mi napisał, że kurczę, ma całkiem niezłą jakość, ja mam za 3,5 tysiąca i podobnie brzmi. Dobrze, nie wnikam. Każdy ma jakieś swoje ucho, ma swoje wytyczne. Ja to kupiłem ze względu na to, że czasem potrzebowałem coś do łapy, żeby właśnie chociażby, nie wiem, pójść na ulicę, jakąś sondę przeprowadzić, czy cokolwiek, cokolwiek, tak? Mnie to starcza. Co do was, to sami, każdy z was musi sam podjąć decyzję. No i tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek warsztatu Seby. Jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tego oto mikrofoniku, to o ile oczywiście będę znał odpowiedź, to wam odpowiem. Jeżeli nie, no to zobaczymy w każdym razie, jakie to będą pytania. <laughs> No, zapraszam w każdym razie bardzo serdecznie do subskrybowania, jeżeli jeszcze tego nie robicie. A jeżeli chodzi o grupy, to na Facebooku zapraszam was na grupy To Tyle na tę chwilę. Zapraszam was na grupę wspólną z grupą Kamerowani, czyli Zajarani Kamerowani. Tam się pojawiają między innymi filmy z tego kanału nieco wcześniej niż jest oficjalna premiera na YouTubie. Także jeżeli ktoś jest członkiem którejś z tych grup, ma szansę zobaczyć pół dnia, dzień wcześniej dany odcinek.
A ja w tym momencie jeszcze powiem tyle, że znajduje się mój profil prywatny sebasoul na Instagramie. Serdecznie zapraszam do followowania, czy tam postęp... No, wiecie, o co chodzi. No, <laughs> będę niniejszym kończył. To tyle na tę chwilę. Pozdrawiam. Cześć.